I teraz chwila przerwy. Będziemy mieli zmianę.
Już tylko minuty dzielą tę ekipę od zwycięstwa, chcą więc wykorzystać wszystkie możliwości, by to prowadzenie utrzymać.
I strata piłki. Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatnia szansa na remis. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Przy tej kontrze kibice na chwilę podnieśli się z miejsc, ale zupełnie niepotrzebnie. Brawo! Bramkarz bez trudu zgarnia piłkę. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Przechwyt. Dobre zachowanie. Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
Pozostało już tylko 120 sekund.
Ona tu jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Cały zespół wierzy w wyrównanie w końcówce. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania. Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Tak jest! Koniec! Drużyna gospodarzy nie zdołała w pełni wykorzystać przewagi własnego stadionu.
Czuję, że choć sztab trenerski stara się teraz zachować spokój przed kamerami, to w szatni może być bardzo głośno. Strata bramki i zwycięstwa w ostatnich minutach na pewno jest frustrująca.
Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatni.
Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany. Radzi sobie, dobra interwencja. Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. Sędzia wskazuje na rzut rożny. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to? Musi to wykorzystać! Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Twarde wejście, ale bez faulu. No i teraz strata piłki. Jest pod presją. Ależ teraz będzie okazja!
Nie kombinuje, wrzuca. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. No i po ataku, dobra interwencja. Strandberg. Okazja! Nie zepsuć tego! Kolejna bramka! Z dużą łatwością powiększają teraz przewagę do 3 goli. Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły. Aktualny wynik to 4-1. Nie ma! Blok, brawo! Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie, a to oznacza, że drużyna gości notuje cenną wygraną, na którą w pełni zasłużyła.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie pojawiłaby się choćby iskierka zwątpienia w końcowe zwycięstwo.
I będziemy mieli zmianę. Walker. Mocne wejście, ale czyste. Ojej, źle dobrany tor biegu. No i ląduje z piłką poza boiskiem.
Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. I pewnie oddalają zagrożenie. Teraz okazja na kontakt. I bramkarz górą. Głęboko w pole karne zagrywa. Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Ładne teraz podanie. Groźnie było. Dobra interwencja. Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
Chłopak ma wszystko, żeby zostać klubową legendą. Jeśli będzie zasuwał na treningach i sodówka nie uderzy mu do głowy, będą mieli z niego dużo pożytku.
Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Wyszedł sam na sam, uwaga! Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze dośrodkowanie. Do końca zostało już tylko 5 minut. Faul, ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. To podanie powinno znaleźć partnera. Spalony, chyba nie ma co do tego wątpliwości.
Zmarnowana okazja na dobre rozegranie. Moment zawahania oznaczał jednak, że cała akcja zakończyła się niepowodzeniem. Trzeba było grać szybciej.
Jest komu podać. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Próbuje szczęścia. Co za blok! Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Blokuje ten strzał. Z rożnego w okolice jedenastki. Nie tym razem. Rywale neutralizują. Czyli już! Sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa. Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.
Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany.
Nowa twarz na boisku oznacza zazwyczaj zmianę schematu rozgrywania akcji. Może to im pomoże objąć prowadzenie.
Teraz z rogu na 11 metr. Z ręką na sercu. Słabe było to wykonanie rożnego.
To zagranie może napędzić całą akcję. Wywierana teraz presja. Castro. No, tą akcją mogą rozstrzygnąć mecz. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
10 minut do końca tego meczu. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Pogłoski okazały się prawdą. Faktycznie doszło do transferu, o którym wiele się ostatnio słyszało.
Okazja roku. Na pewno nie raz się o tym przekonamy. Niesamowite wzmocnienie zespołu, a koszt śmiesznie mały.
Szansa! Czy przełamie impas? Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Akcja w końcówce spotkania. Widać wyraźnie, że ten remis ich nie zadowala. Walczą o pełną pulę. Ten strzał może zmienić wszystko. Staje na wysokości zadania w samej końcówce meczu. Fantastyczna obrona.
To może być interwencja, która zadecyduje o wyniku tego spotkania.
Kapitalny blok. Było groźnie. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Uwaga, będą prowadzić! Ale był czujny, brawo! Bez problemu tu się urywa. Może im dać prowadzenie! Tak, świetnie teraz bramkarz. Centra w pole karne. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Jest szansa, uderza! Proszę państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Odważna teraz gra. Wiedzą, że to końcówka meczu. Usiłują przechylić szalę na swoją korzyść. Teraz co za sytuacja! No i koniec meczu. Miejscowi kibice muszą zadowolić się remisem.
Były plusy, były minusy. Jest pierwszy punkt w sezonie i to chyba dziś najważniejsze. Ciekawe, w którą stronę to się rozwinie.